Dawaj.
Siemano, widzowie. Dzisiaj kolejny film na Oliwiera w świecie i dzisiaj spróbuję pracować w tej żabce. To chyba mogę już tam iść. Oliwier i Styzmek już tam są. Styzmek, siema. O, Oliwier, ej! A, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja chciałbym tutaj pracować.
Dobra.
Czy jest taka szansa?
Może być.
No to co na przykład mam tutaj robić w tej żabce?
Musisz sprzedawać rzeczy.
A, no dobra, no to ja już mogę tam wejść do środka? O,
Czekaj, jeszcze nie.
A, co ja z wojanka mam? Dzięki, Tymek.
Musisz się podpisać w książce.
A, no dobra, no to mi tą książkę już możesz dać. Ja się z nim podpiszę.
Tutaj właśnie umowa. Papiery. Idę wyrzucić papierek przez żabkę.
A, okej. To już możesz mi to dać, jak chcesz.
Kebab, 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 kebab.
Możesz mi już to dać, jak chcesz. Ja za chwilę wyjdę sobie, wypiję wojanka. Ej, co jest?
Dobra.
Pas papier mam. No dobra, no to ja piję. Ale on dobry jest. On taki dobry jest. Ej, od razu mam siłę pracować. SDS Bros, to już zrobiłeś?
Musisz podpisać tą książkę.
No dobra, zaczekaj, no to ja na chwilę wyjdę. A ja przeczytam sobie. A jest dobra, widzowie. Najpierw zostawcie suba i to przeczytam. No i dobra. To już czytam. Umowa. Nie możesz wpuszczać złodziei i sprzedaj rzecz. Czekaj, muszę się podpisać.
No, nie wiem.
Podpis.
Oliwa na moją skórzaną zbroję.
To zmiennik piek.
A dobra, no już mam.
No ładnie.
No już mam. Jest, już się podpisałem. O, dzięki.
Dobra,
Już to masz.
daj mi książkę.
Ale idę do naszej willi, wiesz.
Dobra.
Ale idę do naszej willi wziąć płota, bo to się
Można pracować.
Mogę już wejść?
nielegalnie.
Tak, możesz pracować, tylko nic nie ukradnij.
Okej. Jest to jest najpierw sprawdzić tam.
Jestem. A jak to zostawię, to co?
O! A co to jest? Zapiekanka, hot dogi, hot dog.
Ale będzie
Jest tu itemy są fajne nawet. No dobra. To są wojanki. Ale to też są wojanki. No fajne. Nawet. No ale dobra, to czy tu ktoś zaraz przyjdzie? Żeby coś kupić?
możliwe.
To jest prosto, ja już tutaj mogę stać.
Dobra.
O, dzień dobry, a kto to jest?
Jestem nowym człowiekiem tutaj.
No i co chciałbyś tu kupić?
Ja bym chciał tego wujaka.
No dobrze, no to proszę zapłacić.
Tutaj.
O, ja jestem ochroną?
Tak. No możesz być.
To
Dobra, poczekaj.
proszę zapłacić i będziesz mógł to mieć. Ej, ale chodź tu bliżej. Mi daj.
Tak.
A twoje się otwiera buzia w ogóle. No dobra.
Wygrałeś stak emeraldów w żabce.
Co jak?
Zakupienie wojanków wygrał.
A, no tak, no dobra. Więc to już możesz... A, czy chcesz coś jeszcze kupić, czy już nic?
Ja bym chciał dokupić zapiekankę.
No dobrze, to ja muszę tam na dół zejść.
Ale tutaj jest już.
A, no dobrze, no to teraz mogę sprawdzić? Pozwól, że sprawdzę.
Masz.
No dobra, no i gdzie ona jest?
4. Wziąłem ją.
A gdzie była? A, tu była?
Tu.
Okej, no to czy chciałabyś coś jeszcze kupić, czy jest to wszystko?
Tak. To wszystko.
No dobrze, a to już zapraszam do wyjścia, jak już pan wychodzi. Dobra, widzowie, udało mi się sprzedać rzeczy pierwsze.
Do widzenia.
Żeby ktoś znowu przyszedł zaraz. Uuu. Dobra, ciekawie kto przyjdzie. O, Stiemek, siema. Jest tutaj pilnuj ochronę, tak, okej?
Ej, ej, mam tu Dominik, mało pracowników, wojenków już mało, 3 zostały.
O! Pan Creeper. Ale...
Cześć.
No, dzień dobry. Co chciałbyś u nas kupić?
Ja bym chciał wojaka.
Stos mi zapłać. No. O, stos będzie 5 żelaza. O, mam. No dobrze, no to teraz...
Do widzenia.
Czy chciałbyś coś jeszcze?
Nie.
Zmek, a dobra, to do widzenia. Ej, Zmek, a ty tutaj pilnujesz, a ja pójdę z dostawę.
A to już pomarańczowe wojanki są, cztery niebieskie i co tu jest? I 4 ciastka, 1 cymbal, 2 cymbale.
No dobra, no to so ja mogę odłożyć tu wojanka nie wiem.
A tu też były wojanki?
No chyba tak, no ale to ty tej popilnuj, a ja pójdę z kolejny.
Dobra,
Ale dobra, widzowie, udało mi się wziąć trochę.
dobra.
Ale teraz z tym barka muszę też. Ja i muszę tylko tutaj odłożyć te rzeczy. To jeszcze ciastka, no to pójdę po ciastka. No dobrze.
Za chwilę wracam, idę po nuggetsy.
Okej. Dobrze. Uuu. No dobra, no to jeszcze ciastko jakieś. Ale chyba już tutaj ciastek nie ma. A nie, są. To mogę iść na górę. O, no i ja tutaj już udaje mi się tu pracować. Już ostatnie dwa wojanki tylko.
Już tylko dwa wojanki. A dobra. To już tylko ja odłożę i może przyjść następny klient. No dobra. O, złożyłam już, może już przyjść następny klient. Ktoś przyjdzie zaraz może. O! O, dzień dobry, panie Steve'ie.
Dzień dobry.
No, czy chciałbyś coś zamówić u nas?
U mnie to nie.
Tak.
A spróbuj więc, co chciałbyś zamówić.
Ja bym chciał kupić wojanki, kebaba, ciastko i tymbark.
No to najpierw mi możesz dać z kasy i wtedy sobie możesz wziąć.
Da. Ale nie daj bo ja muszę potem zapłacić.
No ale no, a sele możesz ukraść wtedy. Jest to...
No wiem, ale i tak nic nie ukradnę.
Ale najpierw zapłać.
Ja ci zapłacę, mam dużo żelaza.
Dobra.
Chcesz zobaczyć?
Ale czy ty te wszystkie bierzesz? No dobrze.
Może ty masz dużo żelaza, ale ja mam dużo szmaragdów i emeraldów.
No dobra, to mi teraz możesz dać swoją kasę.
Czekaj.
Dobra, to mi już możesz zdać tę kasę.
Dobra.
Ej, złodziej! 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 Zgoń go! Ty, Edmek, zgoń go! Nie zmuszę się cudem. Nie zmuszę.
Zatrzymaj się.
A selbo! Elytrę mam przecież. Gdzie ja mam tą elytrę?
No widzę, ja złodzieja?
Złodziej! Proszę się tu zatrzymać, Steve'ie. Steve'ie! Proszę się tu zatrzymać. No chodź tu, no chodź tu. Aha, umarł.
Dominik! Szukaj go teraz!
Chyba go... Ja wiem, gdzie on jest. Tutaj jest.
Willi!
On z wilk.
Chodź. Ujo, ujo, ujo. On ukradł wszystkie wojanki.
No właśnie. Proszę tu przyjść.
Chodź.
Oddawaj. Ty M-kowi.
Tam są.
Oddawaj.
Tak są.
No pokaż.
Dominik, pilnuj go, ja sprawdzę.
Co? I bierz je.
Będziesz musiał, musisz wziąć resztę, Dominik, bo mi się nie mieści.
Mi się też już nie zmieści.
A przecież ja mam koło się, ja mam chłopaków. Dominik, to ja wezmę.
No dobra. O. No dobra, no to ty się nim zajmij, a ja pójdę do żabki poczekać na Oliwiera, okej?
Dobra.
Dobra. Jedę do
Ej, ale ten jeden shulker był mój.
żabki, widzowie teraz.
Ale nie wychodzimy, bo...
I czekamy tam na Oliwiera.
A ja teraz jestem innym człowiekiem.
Tyzmek tam pilnuje. No dobra, no to ja już tutaj jestem. No i możemy my poczekać na Oliwiera. O. Kto teraz może być? O, Oliwier!
O, wszystko się wyprzedało?
Znaczy, nie, bo mieliśmy złodzieja i on już Tymkowi oddał.
Aha.
Ty z moje możesz pochwalić Tymka, bo udało mu się złodzieja złapać.
No to dobrze.
No i no starałem się tu pracować i udało mi się trochę zarobić.
Dobra.
A dobra, no to no to zaczekaj, no to ja zaraz wrócę. A dobra,
Chodź, jesteś naszym klientem premium. Trzymaj.
widzowie, już chyba ten film skończyć będę.
Trzymaj ci to.
Może, no jak będzie dużo wyświetleń i polubień pod filmem, to będę mógł takich nagrywać więcej.
Taką paczkę widzę w ciemności, jak się nazywa.
I no i ja już ten widzowie film skończę. Pa!